Wszyscy dzisiaj poszukują sposobu na to, w jaki sposób produkować i energię elektryczną, i ciepło. My, szczególnie ciepło, żeby po pierwsze było to bardziej ekologiczne, zarówno ze względu na prawodawstwo unijne, ale także ze względu na to, że chcielibyśmy, żeby mieszkańcy naszego miasta oddychali lepszą jakością powietrza.
dwa tysiące pięćdziesiąty to jest data neutralności klimatycznej, czyli neutralności pod względem emisji gazów cieplarnianych, szczególnie emisji C O dwa. Biorąc pod uwagę ogólne założenia, to w sektorze ciepłowniczym żadna jednostka ciepła nie powinna być, nie może być wyprodukowana z, z zastosowaniem paliw kopalnych. To mniej więcej do tego się sprowadza. Definicja jakby taka celowa, docelowa systemu ciepłowniczego, który spełniać będzie te kryteria, to jest system, który składa się ze strumienia ciepła z odnawialnych źródeł energii, ciepła odpadowego. To jest data dwa tysiące pięćdziesiąty.
Spalanie każdego rodzaju węgla powoduje emisję do atmosfery pyłów zawieszonych, tlenku, dwutlenku węgla, siarki czy tlenków azotu. Oczywiście pomimo stosowania wszelkiego rodzaju układów odpylania, co ma negatywny wpływ na nasze środowisko, na cały ekosystem, a co najważniejsze na ludzkie zdrowie. Właśnie stosowanie czy przechodzenie na odnawialne źródła energii w, w przedsiębiorstwach energetycznych będzie powodowało tą poprawę powietrza, o której naprawdę najbardziej nam zależy.
Musimy w racjonalny sposób odchodzić, ale w szybszy, od paliw kopalnych, głównie od węgla. Pewnie będziemy wykorzystywać gaz jako paliwo przejściowe, ale również w coraz większym stopniu odnawialne źródła energii, co pozwoli nie tylko obniżać koszty dla naszych odbiorców końcowych, czyli ceny ciepła systemowego będą stabilizowały się, ale również zwiększymy bezpieczeństwo dostaw, bo będziemy mniej uzależnieni od nośników energetycznych, które trzeba kupować na rynkach światowych.
Jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczne, to zastąpienie węgla biomasą da nam możliwość braku wykupowania uprawnień do emisji C O dwa, co jest niezwykle kosztowne, a w konsekwencji pozwoli na obniżenie rachunków dla naszych odbiorców.
Dla nas tym pierwszym etapem transformacji energetycznej jest próba zastąpienia węgla biomasą.
Od mniej więcej marca bieżącego roku prowadziliśmy testy z różnymi rodzajami biomasy i doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę jednym z najlepszych materiałów, który możemy zastosować bez realizacji dużych działań inwestycyjnych na kotłach W R, czyli dedykowanych do wytwarzania ciepła z węgla, będzie biomasa w postaci peletu. Na nadchodzący okres grzewczy zamówimy właśnie biomasę zamiast węgla i na jednej z ciepłowni, czyli na ciepłowni, która jest objęta systemem tak zwanym E T S, czyli ciepłownicy trzynaście, będziemy wytwarzali ciepło z biomasy. Zamówienie dotyczy aż dwudziestu dwóch tysięcy ton biomasy w postaci peletu drzewnego, peletu, który jest wytwarzany z odpadów produkcyjnych, drzewnych i jest to biomasa w pełni certyfikowana, czyli ona nie, nie, po, nie pochodzi z zagospodarowania lasów, czyli ona nie przyczynia się do zmniejszenia połaci leśnych, jest to typowo biomasa poprodukcyjna.
Znaczy, biomasa należy do nośników, które są w, w kręgu zainteresowania jako pozytywne, tak? Bo jest to, jest to nośnik energetyczny, który nie, według generalnych zasad nie emituje C O dwa tego bilansowanego z punktu widzenia, z punktu widzenia na przykład systemu europejskiego handlu uprawnieniami do emisji C O dwa. Więc technologie biomasowe są w tym pakiecie jako, jako o, o, oczekiwane.
Szukamy rozwiązań w postaci dalszej transformacji, już transformacji technologicznej. I ta transformacja technologiczna będzie polegała z jednej strony na y, odpowiedzi na pytanie, czy da się zastosować w Gnieźnie geotermię. W najbliższym czasie y, będzie zrealizowany otwór próbny geotermalny, który realizujemy wspólnie z miastem. Później, jeśli okaże, że jest on trafiony, będziemy szukali rozwiązań w zakresie geotermii. Jeśli ona będzie oczywiście udana, to Gniezno będzie miało swoje, swoje ciepło oparte, oparte na złożach geotermalnych. Jeśli nie, będziemy poszukiwali innych rozwiązań. Jednym z takich możliwości jest kogeneracja oparta na biomasie. Takie rozwiązanie też analizujemy, jesteśmy w trakcie przygotowania stosownej dokumentacji. Dodatkowym elementem, nad którym myślimy, to jest możliwość produkowania energii cieplnej w oparciu o tak zwane panele solarne, czyli produkcję gorącej wody wprost ze słońca lub panele, panele fotowoltaiczne. W Polsce jest bardzo niewiele jeszcze systemów efektywnych, tak zwanych efektywnych systemów ciepłowniczych. Będziemy jednym z nielicznych. Mam nadzieję, że uda nam się to osiągnąć za rok. Tak naprawdę najważniejsze z naszego punktu widzenia jest to, żeby dostarczyć ciepło systemowe, tak jak do tej pory, bezpiecznie, sprawnie i efektywnie, ale to, co najważniejsze jest dla naszych odbiorców, żeby ono było możliwie jak najtańsze.